Dzień dobry, witam Was na moim kanale bardzo serdecznie. Dzisiaj z serii Kosmetyki plus pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt plus chcę Wam przedstawić maseczkę nawilżająco regeneracyjną, odmładzającą. Głównej roli jest pigwowiec. Na początku grudnia zerwałam z krzaczków, nie moich, nie z mojego ogródka, te owoce. One są niesamowicie kwaśne, niektórzy nazywają je polską cytryną. I leżały sobie w chłodnej piwnicy. Nie robiłam z nich żadnego przetworu, dlatego że musiałabym ze względu na ich kwasowość dodać bardzo dużo cukru. No a cytrynę jest troszeczkę łatwiej wycisnąć niż te owoce, żeby pozyskać z nich jakiś smak. No i właśnie świetnie nadają się na maseczkę. Do tego, żeby zrobić maseczkę, zainspirowała mnie znowu moja siostra cioteczna, tak samo jak do zrobienia octu z owoców dzikiej róży. I ta maseczka jest właśnie już polecona i wypróbowana przez moją siostrę, która po nałożeniu tej maseczki stwierdziła, że wygładziły jej się te grube zmarszczki i cała twarz była taka właśnie wygładzona, taka odświeżona, taka jakby napęczniała skóra, po prostu nie taka sucha. Ale żeby zająć się tymi owocami, w międzyczasie przygotuję sobie len. Len, który tutaj będzie jakby bazą dla tej maseczki. Potrzebuję zagrzać sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Oj, już zagrzałam sobie garnek, żeby to szybciej trwało, dlatego był ten efekt dźwiękowy. I do tych stu pięćdziesięciu mililitrów daję łyżkę taką kopiastą zwykłego lnu. Od momentu zagotowania tego lnu dziesięć minut. Dlaczego dajemy do tej maseczki len? No więc len posiada y, fitohormony i przeciwutleniacze, które spowalniają procesy starzenia się skóry. Ten efekt nawilżenia skóry powstaje w ten sposób, że ten len wnika w głębsze warstwy skóry, nawadnia ją i pozostaje tam. I dlatego ta skóra wydaje się taka pełniejsza i następuje ten efekt spłycenia zmarszczek. Poza tym działa przeciwko plamom. Jeżeli są już jakieś plamy, to te plamy troszeczkę się robią jaśniejsze, no jak nie są takie mocne, to mogą też się troszeczkę wyrównać z kolorytem skóry.
Także len już się gotuje, zobaczcie. Powolutku, pomalutku. On, on będzie tak, robiła się z niego taka fajna żelatynka. Niech się dalej gotuje. A teraz przechodzimy do pigwowca. Musimy te owoce zetrzeć na tarce. Zanim je zacznę ścierać, powiem, o co chodzi, dlaczego akurat te owoce wybrałam dla pań po pięćdziesiątce. Dlatego, że one właśnie mm, powodują produkcję oraz wspomaganie kolagenu. Przez to skóra się staje bardziej elastyczna i taka ujędrniona. Także te dwa składniki wydają się być idealne dla nas. No więc w tej chwili zetrę te owoce na tarce. O. I w ten sposób starłam y, trzy owoce pigwowca. I mnie interesuje tylko tutaj ten owoc starty, bez tego soczku. Będę chciała użyć tylko tej masy, żeby mi ta maseczka potem nie spływała. Len się już zagotował, minęło dziesięć minut i zostawię go w tej chwili do przestudzenia. Chodzi o to, żeby go nie wystudzić zupełnie, żeby on miał taką temperaturę ciała, gdzieś te trzydzieści sześć stopni. Musimy chwilkę poczekać. Przełożymy sobie w tej chwili tego pigwowca do tego naczynka, samą tą masę, którą będziemy wykorzystywać do maseczki. Soczek oczywiście można wypić, ja go nie wyrzucę, nie zleję. On się jeszcze przyda do jedzenia, do picia. No w ogóle to jest właśnie bardzo ciekawe, że te kosmetyki, które tutaj wykonuję, tak naprawdę wszystkie można zjeść. One są zdrowe. Len mi już troszeczkę przestygł i teraz potrzebuję miseczkę i gazę. Słuchajcie, naprawdę tylko nadaje się do tego gaza. Przez żadną pieluszkę, przez żadne siteczko nie zdołacie mm, przetrzeć tych nasion od tej galaretki, która tutaj się zrobiła. Te nasiona po prostu mocno się trzymają tej galaretki. Zaraz Wam pokażę, jak to fajnie, sprytnie można oddzielić. Muszę tak zebrać tą gazę, żeby mi coś bokiem nie wypłynęło. O. I w tej chwili, popatrzcie, będę wyciskać tą galaretkę. Jak ona by się przestudziła za mocno, to już nie będzie chciała wyjść.
Jest to taki troszeczkę mozolny proces, ale widzicie, wychodzi. O. Nie wiem, czy to dobrze widać, jak ładnie przez tą gazę przechodzi te, ta galaretka z tego lnu. Wydaje mi się, że to na ten moment wystarczy. I teraz dodajemy owoce. Trzeba to bardzo mocno zamieszać, żeby się te składniki dwa połączyły. I jak te składniki są zmieszane, można już maskę używać. E, tutaj widzicie, są ciemniejsze punkty, tam parę tych ziarenek przeszło do tej maski, ale to zupełnie nie przeszkadza. Jeżeli chcecie mieć bardziej gęstą maskę, to albo więcej masy owocowej trzeba dodać, albo mniej tego lnu. No, to jest taka substancja dosyć plastyczna, prawda? Raz ten len wyjdzie bardziej gęsty, raz mniej, to zależy, ile wody Wam odparuje. Ja w tej chwili zrobię próbę na prawej ręce, popatrzcie, jak wygląda w tej chwili nieposmarowana skóra, pomarszczona. Ona tak wygląda. Nałożę sobie tą maskę, rozsmaruję. Oczywiście ja sobie tą maskę też na, przede wszystkim na twarz nałożę, na twarz bez makijażu. No i jeżeli ta maseczka sobie poleży te pięć, dziesięć, piętnaście minut, będę sobie siedziała w wannie, to na pewno to działanie po piętnastu minutach będzie dużo mocniejsze. Ale ja już w tej chwili, na potrzeby tego filmu, nie przerywając kręcenia, zdejmuję tą maseczkę i popatrzcie, jaka jest różnica. Mam nadzieję, że to widać. Ta skóra jest napięta i jest poprawiona elastyczność tej skóry. Mam nadzieję, że spróbujecie zrobić sobie taką maskę w kuchni domowym sposobem i będziecie zadowolone. Życzę Wam tego. Jeszcze chciałam dodać ważną informację. Tej maski jest trochę dużo, mimo że to były trzy malutkie owoce. Możecie włożyć sobie to do słoiczka i włożyć do lodówki i taką maseczkę stosować dwa razy w tygodniu i będą efekty. Więcej nie proponowałabym robić, dlatego że to jest jednak organiczna materia, zepsują się te owoce i nie będą już tak dobrze działać. Trzeba będzie zrobić świeżą.